Cztery triki i sposoby na dużo szybsze liczenie prostych rzeczy na maturze, które zajmowały Ci zawsze za dużo czasu. Po pierwsze, tego typu zadanie. Bardzo często możesz zobaczyć właśnie tego typu zadania na maturach z poprzednich lat. No i dużo osób rozwiązuje tą wartość bezwzględną, tak, rozbija to na dwa przypadki. To jest dosyć poprawne postępowanie i jak najbardziej słuszne, ale można to zrobić dużo szybciej. No bo popatrz, wystarczy weźmiesz tą dwójkę tutaj. Tą dwójkę. Ona musi być środkiem. No i będziemy mieli przedział. Jak on będzie wyglądał? No, jak należy to czytać? Przede wszystkim to tutaj po lewej stronie bez rozwiązywania możemy odczytać jako odległość od dwójki. X odjąć 2 to odległość od dwójki. A więc wiemy, że ta dwójka musi być środkiem naszego przedziału. Teraz ta odległość musi być większa niż 5. A więc tutaj będzie gdzieś minus 3, tutaj gdzieś będzie 7. No i widzimy, że to musi być w ten sposób. Tak i tak. No i tutaj muszą być puste kółka, ponieważ nie większe lub równe, tylko większe. No i w ten sposób rozwiązaliśmy zadanie. Od razu bez rozwiązywania tego widzimy dwójka, a więc ona musi być środkiem i odległość od dwójki większa od 5. Gdyby w zadaniu chodziło o odległość od minus dwójki, tak, gdyby to miało być minus 2, to tu byłby plus, tak, bo odległość zawsze opisujemy jako x odjąć coś w wartości bezwzględnej, tak? Więc jeżeli chodzi o minus dwójkę, to wtedy ten znak zmieni się na plusa. Po drugie, kiedy mamy równanie kwadratowe typu właśnie takiego, to kiedy mamy wyznaczyć jego miejsca zerowe, dużo osób po prostu liczy deltę i to bardzo długo schodzi i traci się cenne minuty, zwłaszcza jeżeli każdy punkt na maturze jest na wagę złota, bo nie jest nam z nią zbyt po drodze. No tutaj dużo prostszą metodą będzie to rozbić w taki sposób, że no zobaczmy zresztą. X odjąć 7 i x dodać 2. I teraz skąd to się bierze, bo kiedy to widać, dużo łatwiej to wytłumaczyć. Chodzi o to, że te dwie liczby musimy dobrać samemu, bo te xy zawsze tutaj będą przy rozbijaniu na dwa nawiasy. I teraz musimy znaleźć takie liczby, które po dodaniu do siebie dadzą minus 5. No widzimy, że minus 7 plus 2 no dadzą nam piątkę. A po przemnożeniu dadzą nam minus 14. No i dlaczego to tak właśnie działa? No przemnóżmy sobie te dwa nawiasy przez siebie. Będzie x kwadrat dodać 2x, odjąć 7x i odjąć 14. No widzimy, że to odjąć 14 tutaj, jak i tutaj jest dosłownie wynikiem zmnożenia tych dwóch liczb przez siebie. No skoro jest wynikiem ich mnożenia, no to logiczne, kiedy ich szukamy, to przemnożone przez siebie muszą nam dać minus 14.
No tutaj widzimy, że mnożymy je obie przez x, tak? Minus 7 przez x jest tutaj i minus 2 pomnożone przez x jest tutaj. No i potem tą siódemkę i tą dwójkę jakby sumujemy, tak? I po ich sumowaniu otrzymujemy minus 5x. No jeżeli pominiemy tego x tu oraz tu, to dosłownie kiedy dodamy do siebie te dwie liczby, musi nam wyjść ten współczynnik tutaj b, który tutaj stoi, tak? Dlatego po prostu szukamy takich, które po dodaniu dadzą nam to, a po przemnożeniu dadzą nam to. No i dużo szybciej znajdujemy miejsca zerowe. Potem po prostu ten nawias lub ten nawias musi być zerem, żeby to było spełnione. Czyli x będzie się równał 7 lub x będzie się równał minus 2. Dużo szybciej. Kolejnym ciekawym sposobem, patentem, może nie aż tak użytecznym na maturze, ale w pewnych sytuacjach, kiedy takie zadanie się przytrafi, na pewno bardzo użyteczny. Mnożenie przez 11. Na przykład gdybyśmy mieli 36 razy 11, no to musimy to pomnożyć, że to jest razy 10, to jest 360, jeszcze dodać 36, no i to jest 396, tak? Ale jest sztuczka, która pomaga dużo szybciej to policzyć, mianowicie te dwie cyfry musimy do siebie dodać. Wtedy, no wiadomo, to w głowie się robi, otrzymujemy 9 i wystarczy tutaj wpisać, tak? A więc 36 razy 11 to jest 3, tą dziewiątkę w środek i 6. I wychodzi. I to działa przy każdym mnożeniu przez 11, tak? Przykładowo 28 razy 11. Tutaj jest lekka zmiana, to też warto pamiętać. Kiedy z tego dodawania tutaj, tak, wychodzi nam 2 plus 8 i to się równa 10. Wtedy tą liczbę, cyfrę jednostek, tak, wpisujemy tutaj, ale dziesiątek musimy jakby przerzucić wcześniej, tak jak w dodawaniu pisemnym. I wtedy będzie to, tak jak mieliśmy przedtem, wpisujemy to, no i byłoby to w ten sposób, tak? No ale to nie tak wygląda. Kiedy mamy dwie cyfry, to to 0, to co przed nami tutaj zostaje, prawda? Ale tą jedynkę nie wpisuję tej dwóch cyfr, no bo widzimy, to jest dużo za duży wynik. Tylko ją trzeba tutaj dodać, tak? I wtedy wychodzi nam wynik 308, tak? Jeżeli mamy przykładowo, no nie wiem, jeżeli mamy przykładowo 49 razy 11, no to 4 plus 9 to jest 15, a więc tą jedynkę dodajemy na początku, a więc będzie 500, to będzie 5 i 9. I tak to działa za każdym razem. I ostatni trik, pewnie sporo osób go zna, ale równie sporo osób może nie mieć o nim pojęcia, a bardzo ułatwia sprawę. Na przykład, kiedy mamy policzyć 13% z 250, tak? No, nie każdy wie, ile to jest, ale za to można wiedzieć, że 250% z liczby 13 to jest to samo.
Te dwa zapisy są równoznaczne ze sobą i w każdym jednym przypadku z procentami możemy to w ten sposób zamieniać. No 13% z 250 troszeczkę ciężko policzyć, ale za to już dużo łatwiej po prostu pomnożyć 13 razy 2,5. No wychodzi tutaj dużo szybciej dzięki temu, że gdybyśmy chcieli po prostu znaleźć 13% z tego, no to musielibyśmy znaleźć 13% ze 100, no to jest 13, dodać 13, dodać 13% z 50, czyli połowa z tego. Na tej widzimy od razu 250% z 13 to 2,5 razy z 13, czyli 32,5. Jest dużo szybciej, a to i tak był jeden z prostszych przykładów. Są przykłady, gdzie przydaje się to dużo bardziej.